Siema. Z powodu, że ta anarchia padła, to dzisiaj gramy na Bedwars. Powracam po 2 latach na Bedwars. Nic nie pamiętam, praktycznie mało umiem. No zobaczymy, jak mi pójdzie gra. Chcę najpierw miecz. Kupię, o. Obuduję łóżko. Oczywiście grałem na KoksCrafcie. Jak zawsze grałem. Dobra, zobaczmy, czy jeszcze Speed Bridge pamiętam, ale... Dobra, spadł. Nie, jak to się robiło? Nie pamiętam, jak to się robiło, tylko się, tak chyba. Nie, nie pamiętam już tego. Dobra, zaraz się odrodzę. Dobra, surowce. Klasycznie mieczyk, wełna. Tam pójdę na nich. A tu pewnie są jacyś spoceńci i od razu padnę. Co niedługo też będzie kolejny film z tych Bedwars. Fuck. No i dedłem. No i po łóżku. No. No i dupa. Ajajaj. Dobra. Wełny sobie dużo kupię i może jakoś to jeszcze łuk. O, tam zielony jest. Widzi ciężko. Czekaj. Spróbuję go zabić. Ja nie wiem, czy ten teammate ogarnie. Chyba nie za bardzo. Dobra, hop. Ajajaj. O kurde. O, i kolejny żółty jeszcze był. A, słabo. Jak był jeszcze żółty, to nie miałem szans praktycznie. Dobra, zaraz, bo... O, akurat się nowa gra za 10 sekund zaczyna. Kiepsko trochę w tych Bedwarsach. Dawno się nie grało. Dobra, start. A kolejna rundka. Może tu lepiej już pójdzie. Tylko sobie zbiorę pierwsze surowce. O, hop, mieczyk. Dobra, jeszcze sobie na wełnę poczekam. 5, 6, 7, 8, starczy. Hop, hop. Dobra. Też obudował. Tam do nich tu się nie, na razie się nie będę budował. Dobra, zabuduję się tutaj. Dobra, tak to jeszcze umiem. Hop, hop. Tak to każdy debil umie. To jest trudne. Speed bridge'a. Takiego. Hop. No i może... Tam nie ma co, bo tam ciężko będzie zniszczyć łapką, to tam jeszcze pójdę. Hop. Hop. Dobra. Te emeraldy zbiorę, może jakiś obsydian zrobię, nie wiem. O, jest jeden, dobra. Wrócę, bo wełny mam mało. Poza tym tam się budują. Hop, hop. Dobra.
O, zbiorę, tu jest to wełna. Odłożę sobie, żeby sobie później spodnie kupić te żelazne. Jeszcze sobie trochę zbiorę na firebola, się przyda. Dobra. I fireball. Dobra, dobra, idę. Więcej emerald. W sumie na razie tam pójdę. Nie ma co, bo stracę to. Hop. Kilof sobie wezmę. O. Hop, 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 hop. Dobra. Ten sobie przejdę. Oni mają już chyba łóżko zniszczone. Czerwoni, tak. To wrócę, nie ma co się bić na razie. Jak mają zniszczone, to nie ma co. Dobra. Tędy. No i no tam się chyba buduje. Mam już dwa te. Dobra. Hop, hop. Dobra. I znowu tam. Hop. Do każdego się w sumie dobuduje. Żeby zdobyć te emeraldy. Dobra, kolejne. O, dobra, hop. I ostatnie. Dobra, są dwa, dobra, już mogę iść sobie obsydian kupić. Tędy. A tędy, tędy. Nie, które? Tędy, dobra. To jest jakiś typek. On tu idzie? Idzie, dobra, tak sobie powiedzę. Hop. Dobra. Nie było co ryzykować, miałem dużo emeraldów. O. Dobra. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. A, bo ja tylko tyle kupiłem. Nie, za mało kupiłem. Dobra. Tu. Tu, tu, oje, gdzie ja postawiłem? Ja. Dobra, się kupi kilof, bo szkoda tego. Miałem sobie kupić to, ale się kupię kilof już. Dobra. Muszę sobie zebrać złota na taki. Jeszcze sobie kupię z fireball, jeszcze jedno złoto. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, jest kilof. Muszę to rozkopać.
Dobra, szybko, szybko. Dobra, oto. No i zalepiam. Dobra. Jeszcze tak obuduję wełną. O, dobra, dookoła. Tak, żeby nie było widać tego obsydianu. I dobra. Git jest. Kupię sobie jeszcze fireballi. Tu już mnie będzie. Oj, dobra, już mnie stać. Dobra, kupuję sobie i jeszcze fireball. Dobra, idę. Gdzieś tam. Czerwonych już nie ma, to pójdę tędy. No, jeszcze sobie pozbieram może na seta tego spodnie diamentowe emeraldów. Ile czasu jeszcze? Dobra, pójdę po innych pochodzę. Hop, hop. Będę musiał jeszcze trochę poćwiczyć w tą grę. Niebawem będą kolejne odcinki, spokojnie. Trzeba idzie jeszcze chwila. Hop. Hop. Bra. Szybciej. 6, 5, jeszcze jeden. Tu może już jest. Nie ma jeszcze. Dobra, tędy przejdę. Tu też nie ma. Hop, hop, hop. Dobra. Tu na razie nie. Dobra, już kończę ten film. Muszę się poduczyć. Siema.